No to jedziemy z unboxingiem paczki od Bociana. Oczywiście nożyk też od Bociana. Wygrany w konkursie. O. I zobaczymy. Paczka piekielnie ciężka. Ledwo żem ją wyjął z paczkomatu. Dobrze, że była na dole. O. Znaczy się. O. Dobra, polecimy tak. To musi być normalnie. To nam tu Bocian. Bocian przeważnie dzieci. O panie, jakie dobrocia. O Boże. No jestem w szoku, panie. Co to jest? Samochodowy jakiś. No pięknie. Tu milberka będzie. O, panie, leci, leci. Dobra, tu na razie na bok. Gdzie to poleciało? Oj, panie, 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 gdzieś tu spadło. No dobra, zaraz znajdzie się tam. Daleko nie poleci. Następna milberka. Kurde. O, a już myślałem, że nie będę miał co skubać. Zostały mi same cienizny. No, Bocian uratował olimpiadę. O. Panie, przedłużacz. No, jestem w szoku. Co to jest, to to? Jakaś grzałka. No, zobaczę. O, tu też jakiś. O, panie, alternatywa.
Dobierzemy się do wirniczka. O, wirników. Panie, mosiądz. Rany. Na bogato, na bogato. Wężyki. A wirniczków ile? O, spraleczki, panie. Spraleczki. Trzeba będzie zrobić ciepienie wirników. O. Rozrusznik, proszę bardzo. Praleczka. Rozrusznik. Alternator, panie. O. Następny alternator. Będziemy sobie z tym radzić, nie ma tego. Jeszcze jeden z praleczki, następny z praleczki i następny z praleczki. O, będzie co dłubać, panie. I mosiądz, panie. To jakiś gazowy chyba piecyk. O, tu stycznik jakiś. No zobaczymy. No coś tu mogę powiedzieć. Wielkie, wielkie, wielkie dzięki. Bo już nie miałem co skubać, a teraz trzeba będzie piec uruchomić na te wirniki. Bo już się trochę zebrało. O, jest ten kabelek, co uciekł. Mówię, nic nie zginie. No dobra, będziemy działać. To jest jakiś taki czterożyłowy. To jest plecionka. To chyba kurier miał problem na górę z władowaniem tej paczki, bo na dole było. No. No cóż tu powiedzieć. Wielkie, wielkie dzięki, Bocian. Postaram się odwdzięczyć. Te sztabki, co wytapiam, to są nie do sprzedaży, tylko na nagrody dla widzów. W konkursie, za zamian za paczki. Także masz zagwarantowaną sztabeczkę u mnie na szczęście. No. Dzięki. I do następnego. Polecam kanał Bociana Recykling. A, zaraz.
Żeby było wiadomo, o jaki kanał chodzi. Bociana Recykling polecam. No, narka. Dzięki jeszcze raz.